Nie, nie mogę tego przyjąć.
Możesz i zrobisz to.
Oddam wszystko. Niedługo.
Naucz się prosić o pomoc. Ach, jesteś kropka w kropkę jak Ben. Musisz schować dumę do kieszeni i pogodzić się z tym, że jesteś człowiekiem. Jak my wszyscy.
No.
Martin,
Zajmę tylko chwilę. Chciałem powiedzieć, że wyjeżdżam z miasta. Od teraz ty tu rządzisz.
możesz na mnie liczyć. Jak długo cię nie będzie?
Ech, trudno powiedzieć.
Czy coś się stało?
Muszę zamknąć pewną starą, osobistą sprawę. Więc dbajcie proszę o to miejsce. Reprezentuje to, co we mnie dobre.
Jasne, spoko. Będziemy dbać.
No, to zabieram się do pracy.
Ja również. Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny
Mam nadzieję, że panu Lee nic nie jest. Halo?
Hej, widziałeś mój materiał?
odcinek z gry Spider-Man.
Widziałem! Robbie jest pewnie w niebo wzięty.
No, wyszedł niezły wiral. I wiesz co? Burmistrz Osborn właśnie ogłosił, że dziś po południu Davis otrzyma nagrodę.
Serio?
Wow!
Wow.
Czekaj, a Osborn nie ma dziś wiecu wyborczego. A, no i wszystko jasne.
No.
Cóż, wiadomo. Ale wiesz, to całkiem fajna chwila dla Davisa i jego rodziny. Będę zdawać relacje. Przyłączysz się?
Tak, jasne. To na razie.
Pa. Do zobaczenia. Na sowce. <laughs> Na sowce, okej. Dobra. I co? Co będziemy dzisiaj robić w odcinku?
Ech, przyjmowanie kasy od May jest upokarzające. Lepiej skoczę na miasto i też zrobię jakiś dobry uczynek.
No. Aha, to słuchajcie, dzisiaj odcinek jest bardzo luźny. Nie ma dzisiaj misji głównej. Są tylko same misje, czyli zdobywanie plecaków i takie typu rzeczy. Więc jeśli chcecie, to możecie zostać, zobaczyć, jakie tym razem plecaki albo miejsca, albo również takie mm, z-, zagadki y, będą wyglądać, więc, więc zachęcam was gorąco, żebyście zostali, ale jeśli chcecie, no to możecie iść. No dobra, okej, słuchajcie. Ym, pierwszą zagadkę mamy tutaj, to znaczy drugą zagadkę, bo w poprzednim odcinku zrobiliśmy pierwszą. Dobra, siemandero, kotku.
Kolejna kamera. To musi być Black Cat.
Mhm. No i pewnie, że jest.
Zazdrosny, że odwiedzam innego mężczyznę? Na to liczę, ale musisz wiedzieć, że nie lubię łobuziaków.
Ani trochę.
Dobra, tu jest.
Mam cię. Czemu to robisz, Felicio?
Pyk.
Wiesz, że i tak cię złapię.
No właśnie. I tak cię złapiemy. Dobra. Tutaj już nic nie ma oprócz tych yy, stacji badawczych. No to słuchajcie, polecimy sobie może w takim razie tutaj. Okej. jeden na trzy znowu. Dzień dobry. Co tym razem? Książka do samopomocy.
No proszę.
Może to pomoże mi zachować równowagę między życiem i pracą, jeśli znajdę czas na lekturę.
Mam nadzieję, że znajdziesz.
Kiedy Spider-Cop bierze się do roboty, to choćby się waliło i paliło, robota będzie.
Nie, nie, nie.
Dokładnie.
Nie.
Szefowa nie chciała się do tego przyznać, ale zaczyna się przekonywać do Spider-Copa.
No jak nie?
Jego lekceważący stosunek do przepisów był powiewem świeżego powietrza. Jeszcze wszystko odszczeka. Kiedyś.
Uwielbiam cię. No dobra.
Kolejna kamera.
Rozłączyła się.
Tak, to wygląda jak Black Cat.
Ej, gdzie jest ten?
Biedny pająk. Wiem, że cię zawiodłam, nie dając się naprostować, ale po co zmieniać ideał?
Yy, Spider-Cop. Widzę cię.
Miau. Chyba sprzedają tu rzadkie wina. Rozszerza działalność. Muszę ją uprzedzić.
Okej. Wyprzedzimy ją bez obaw. Chyba.
Hej Jeff, słyszałem o ceremonii. Gratulacje.
Będę szczęśliwy, jak to się skończy. Ciężarówka pełna demonów to mniejszy stres niż przemówienia, ale dzwonię w innym celu.
Co tam?
Dostałem cynk, że widziano demony na placu budowy Fiska w centrum.
No. Straszne.
Żona urwałaby mi głowę, gdybym opuścił ceremonię, ale pomyślałem, że może mojemu znajomemu ta informacja się przyda.
Zdjęcie. Straszny kadr.
Rozumiem. Zakręcę się tam i odezwę później. Słuchaj, co do publicznych wystąpień, wyobraź sobie wszystkich w bieliźnie.
O kurde.
Może nie Osborna, albo wiesz co, nieważne.
To by był niezły widok. No, niezły widok to by był, nie? <laughs> Wszyscy w bieliźnie.
Kolejna wiadomość od doktora.
Peter, nie chcę zapeszać, ale problem, który teraz zgłębiam, może nie tylko postawić projekt na nogi, ale też rozwinąć go w niewyobrażalnym stopniu. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Nawet zakręcenie kurka przez Normana.
Mam nadzieję, że to wypali. Praca doktora jest zbyt ważna, żeby jej nie skończyć.
No, też mam nadzieję, że wypali. No ale się okaże. Zobaczymy. Dwa na trzy. Okej. I co tym razem? Kolejny plecak, okej. A ja tego plecaka nie zdobyłem? Ej.
Mamy uwięzionych cywilów po wypadku.
Funkcjonariusze potrzebni w Civic Center.
Dzień dobry, plecaku. Trofeum naukowe.
Nagroda za osiągnięcia naukowe od Fiska. I czek.
Serio? Od Fiska nagroda?
Nie mogłem go nie przyjąć, bo byłoby to podejrzane. Ale w życiu nie wziąłbym od niego kasy. Chociaż mogła się nam przydać. Zgodziłem się za to na dożywotni zapas plecaków.
Hm. No widzisz. Kurde, ale nagroda od Fiska? Fajnie. Może gdyby się dowiedział, że to my jesteśmy Spider- Spidermanem, to może by nas nie atakował, słuchajcie. <laughs> Albo by, słuchajcie, do nas przyszedł i ten, i zabrałby nam kasę całą.
Pajęczy kryzys z drogi! Niezłe.
Dobra, okej. Teraz tutaj. Dobra, okej. Całkowity zasięg. Dobra, i co my tu mamy? Dobra, jesteśmy blisko plecaka, więc sobie go zdobędziemy. Ło, kurde, on jest gdzieś na wieży. Dobra.
Do wszystkich potrzebne wsparcie.
Pyk.
Demony strzelają do policji.
Przepis na pierożki. Uuu.
Przepis na moje niesławne pierożki. Powinienem dopisać krok dziesiąty. Postaraj się nie puścić z dymem mieszkania M J.
<gasps> To chyba wiem, dlaczego się rozstaliście. No, chyba wiem. Chyba już wszystko jasne. Dobra, kolejna fotka kościołowi.
To mi się podoba.
No, mi też się podoba. Dobra, kolejna fotka. Tym razem posągowi. A niech będzie.
Dobra robota.
I plecak kolejny. Dobra, uwaga, uwaga. Mam cię. Kalkulator graficzny.
Ten kalkulator graficzny kupiłem w Lombardzie.
O!
Przestał działać podczas testu z trygonometrii. Ha, przynajmniej był tani.
A za ile go kupiłeś? Pewnie za złotówkę, co? <laughs> Nie no, w sumie ile kalkulatory kosztują w Polsce? Nie pamiętam. Bo ja, słuchajcie, nie używam kalkulatora. Ja używam kalkulatora, ale w telefonie. Pyk.
Coś nam zagraża?
Kolejny plecak. Zestaw higieniczny, o kurde.
Jako superbohater nie mam zbyt wiele czasu na higienę, ale robię co mogę.
Tak samo jak ja. Ja też nie mam czasu na higienę, ale też robię co mogę. Ale słuchajcie, higiena to podstawa, nie? <laughs> No właśnie. Dobra, okej, dobra, okej. Kolejna kamerka.
Te kamery nie są tanie. Jeśli Felicia jest spłukana, czemu je wszędzie zostawia?
Nie wiem. Trzeba to rozgryźć.
Uwielbiam, kiedy mnie ścigasz, pająku. Może kiedyś nawet dam ci się złapać, ale nie dziś.
A kiedy? Jutro?
Dobra, gdzie ty jesteś? O, widzę cię.
Proszę bardzo. Black Cat lubi grać w różne gierki, zwłaszcza ze mną.
No. No dobra. O, ale to był skok na bombę, nie? Dobra, chodź tutaj. Naszyjnik. O, z rodzicami, tak?
Ludzie wiedzą, że moi rodzice zginęli w katastrofie lotniczej, ale nie powiedziałem nikomu, że byli agentami rządowymi. Gdybym tylko więcej o nich wiedział. Ja albo ktokolwiek.
Hmm. To by się udało. Coś więcej odkryć o nich, nie? No dobra, lecimy dalej.
Trąbią o tym w serwisach informacyjnych. Kolejna potyczka Spidermana z przebranymi za demony strzelcami zagrażającymi Nowojorczykom.
Kolejny plecak.
Nasz rozmówca jest w centrum wydarzeń.
Przepis na naleśniki.
Jesteś na antenie.
Tak, e, wiesz, to się działo na terenie dawno zamkniętej stoczni. Tam nie było żadnych niewinnych ludzi.
O, to twoja ekspercka analiza? No to pozwól, że ja podzielę się wiedzą ze źródeł, które pozyskałem w trakcie mojej wieloletniej kariery dziennikarskiej. Ta stocznia była filarem działalności Fiska. Używał jej do przerzutu broni, granatów, sprzętu wojskowego.
O, to wiele wyjaśnia.
Proszę, jak nagle otwierają się oczy. Ale zaczekaj, to jeszcze nie koniec. Kiedy Spider-Man próbował okryć się chwałą i gonił jedną ciężarówkę, druga uciekła. Wyładowana po brzegi nielegalną, śmiercionośną bronią. Fisk mimo wszystkich swoich wad nigdy nie pozwoliłby na to, by ktoś użył jej w naszym mieście.
Czyli jesteś po stronie Fiska, tak?
Ale demony, przecież to nieprzewidywalni szaleńcy i sekciarze.
Aha.
Nadal czujecie się bezpiecznie dzięki Spider-Manowi?
Tak. Okej. Nie chciałem tutaj mu przerywać. Dobra, teraz sprawdzimy, co tutaj odblokowaliśmy. Kurde, sporo już, nie? Odblokowaliśmy. Dobra, yy, to sprawdzaliśmy. Przepis na pierożki, tak? N- znaczy na naleśniki.
Przepis cioci May na naleśniki. Ha! Próbowałem je zrobić, ale nigdy mi nie wyszły.
To tak samo jak mi. Ja też próbowałem.
Mój identyfikator z E S U. Spędziłem tam semestr jako asystent. Wtedy nie miałem na to czasu, ale kiedyś chętnie wróciłbym do nauczania.
O. No i wrócisz, wrócisz, ale w dwójce.
Tych rękawic użyłem podczas pierwszej walki z Elektro.
Jo?
Tak wpadłem na pomysł, by wszyć w kostium warstwę izolacyjną, która nieraz uratowała mi dupę.
<laughs> No widzisz. No dobra, okej, gdzie teraz? Czy ta dzielnica już jest cała? Yy, kryjówki Fiska i stacje badawcze to na razie zostawiam. Więc tutaj na razie wszystko. Jak na razie. Tutaj jest jedna zagadka.
Dobra, jesteśmy. Szybka podróż, nie? Ło, kurde, Spidey, co ty robisz?
Black Cat tu była.
Mhm.
Robiła to osobiście, kiedy ją złapałem po raz pierwszy. Albo ona mnie. Nie chodzi chyba o jakiś wyszukany flirt.
No dobra.
Nie słyszała o portalach randkowych? Ona coś knuje.
Tylko pytanie co? O, widzę cię.
Udało się. To dom Taja Stone'a. Pełen bezcennych dzieł sztuki. Igrasz z ogniem, Felicio. Ale ty chyba tak lubisz.
Słuchajcie, podpowiem wam coś, ponieważ mój siostrzeniec powiedział, że jeśli mamy problem z, ze znalezieniem tych kotków, to słuchajcie, jeśli na przykład będziemy sobie tak kamerą tak jeździć, to nasz joystick, jeśli gramy na padzie, będzie miał takie wibracje, nie? I wtedy słuchajcie, tam gdzie są wibracje, tam jest kot. No, więc taka, taka mała pomoc, żeby zdobyć, żeby zrobić tą zagadkę, jeśli ktoś ma problem. Dobra, okej, tutaj mamy aż dwa. Uuu, dobra, okej. Dobra, witam cię.
Felicia myśli, że się ze mną bawi, ale z każdej z tych scen dowiaduje się czegoś nowego. Miau. Chyba jakiś ważny prawnik tu mieszka.
O.
<laughs> Pewnie chce zdobyć listę jego klientów. Szuka nowych ofiar. Muszę przyznać, że cwany z niej kotek.
Chyba to jest kolejna, kolejna pomoc, żeby odnaleźć te koty, ponieważ za każdym razem mamy takie zdjęcie Felicji, nie? No właśnie. I zawsze tam jest kot. A czekajcie, podejdźmy do tego kota, zobaczmy, czy nam coś zrobi. Chyba nie. To teraz tutaj. Dobra, i lądujemy. <laughs> Wow, piękne lądowanie.
Felicia nie traci czasu, ale ją dogonię.
No. Pewnie.
Zobaczmy, gdzie teraz uderzy.
No zobaczmy. A może najpierw poszukamy zdjęcia, ej. Tej całej Felicji, co? Oho, tutaj jest. No i tutaj jest kot.
Bum! Dom Corneliusa Van Lunta.
No.
Wybiera miejsca pełne unikatowych kosztowności. Musi dla kogoś pracować, inaczej mogłaby po prostu kraść forsę.
Hm, czyli myślisz... O, nawet pizzę jadła. Czyli myślisz, że dla kogoś pracuje, tak? Tylko dla kogo? Nawet ja, słuchajcie, tego nie wiem, bo yy, nie przeszłem tych misji dodatkowych.
Ach, znowu mi uciekła.
Ale mamy kamerę.
Pewnie się zastanawiasz, czemu wróciłam do gry. Uczciwe życie jest takie nudne. Celuję w pięćdziesiąt milionów. Ładna, okrągła liczba, prawda?
pięćdziesiąt milionów! Wow! Nieźle.
Nieźle się tutaj rozkręcasz. Dobra, gdzie ten kot? Tutaj.
Mam cię.
Ale jeśli mnie złapiesz, nim osiągnę swój cel, oddam wszystko i będę grzeczna. Mój los jest w twoich rękach.
W moich? Okej. Znowu Johna.
Przygotujcie się, ludzie, to będzie prawdziwa bomba. Mamy na linii kobietę, której mąż został porwany przez Spidermana!
Co? To niemożliwe.
Co? Wszystko pokręciłeś. Mój mąż został porwany przez kryminalistów, którzy wpakowali go do bagażnika.
No.
Spider-Man go znalazł i uwolnił, a następnie ich aresztował.
Proszę wybaczyć, ale przez brak kompetencji.
Ja cię nie no. Dobra, okej, wiecie co? Mi się tak w ogóle nie chce słuchać.
Felicia zbliża się do celu.
On tak kłamie, że...
Muszę to zakończyć to szybko.
Tragedia.
W tym miejscu roi się od gości z Wall Street. Nie trzeba długo szukać celu.
O, bingo.
Boom! Najwyraźniej dobrze zna te miejsca. Co daje mi pewien pomysł, jak ją złapać.
Dobra, tutaj wszystko. A nie, czekajcie. A dobra, teraz nam chyba się zaliczy. Tak? Tak. No to teraz sobie odblokujemy tą dzielnicę może. dziewięć na dwanaście, wow. To zaraz, słuchajcie, będziemy mieli koniec tych zagadek. Dobra. Więc, uuu, malutko, ej. Ale słuchajcie, na pewno zaraz będzie więcej. Dobra, tutaj mamy przestępstwo, a ja tych przestępstw nie będę robił. Jedynie poza odcinkiem. Tak jak już mówiłem. Elo. Artykuł M J.
M J napisała do szkolnej gazetki artykuł o protestach uczniów. <laughs> Już wtedy miała smykałkę do dziennikarstwa.
No proszę. Czyli zapewne od tego wszystkiego się zaczęło, tak? No właśnie. Dobra. Pyk.
Bingo!
No.
Oj, nic nie jest?
Fajny kadr. Dobra. No i kolejny plecak.
Z każdym dniem, pod każdym względem staje się coraz lepszy. Łatwo powiedzieć.
No, łatwo powiedzieć i zrobić, nie? A czekaj, co to było? Breloczek.
Nic tak nie budzi jak granatnik.
No ej! Co jest? Czemu nie mogę jej tutaj aktywować? Chyba że muszę ich pokonać, czekajcie. Zaraz wrócę do was. Tak, teraz mogę, okej.
Strzelanina między funkcjonariuszami a podejrzanymi.
Po prostu oni tutaj zakłócali tą wieżę.
Bądź funkcjonariusze udać się do Manhattanville.
No i całkowity zasięg, okej. No to może, może polecimy sobie po to. Pyk.
Idealnie.
No, nie wiem, czy tak idealnie, ale wiesz. O, tutaj chciałem. Dobra, co tym razem? Fragment kamuflujący.
Zamierzam w przyszłości wynaleźć materiał załamujący fale dźwiękowe i świetlne.
Kamuflujący.
Przydałby mi się kostium kamuflujący.
No. Fajnie by było, jakbyśmy mieli taki kostium. O właśnie, propos kostiumów, mieliśmy przecież się zmieniać, nie? Czekajcie. No właśnie. O, od razu lepiej. Dobra, witaj mój plecaku.
Do wszystkich jednostek trwa rozbój z bronią w ręku. Miejsce zdarzenia to Central Park.
Co tym razem? Kartka z życzeniami. O, jak miło.
Aha, tę kartkę z życzeniami powodzenia dostałem, kiedy opuszczałem Daily Bugle.
Co?
Pracowali tam świetni ludzie. I Jameson.
Myślałem, że dostałeś od Jamesona. Chyba że od Jamesona dostałeś. <laughs> Ja cię. Nie no. Chyba nie, co? Chociaż, kto wie, kto wie. Dobra, okej.
Bomba.
No, bomba. Tyle, czy to jest pozytywna bomba, czy taka bomba... A, bomba, super, nie wyszło.
Felicia chce, żebym ruszył za nią w pościg, ale to pomoże mi ją odnaleźć. Jeśli wprowadzę wszystkie poprzednie lokacje do algorytmu, uda mi się zawęzić obszar, na którym się ukrywa.
O, widzę cię.
Bum! Nie zdążyłem jej tutaj spotkać, ale jeszcze jedna czy dwie lokacje i powinienem być w stanie znaleźć jej kryjówkę.
Chyba jeszcze dwie. Dobra, teraz plecak. Dobra, co tym razem? Butelka przypraw. O!
Podobno Fisk dorobił się na sprzedaży tych przypraw. Smakują całkiem spoko, ale bez przesady.
A jaki mają smak? Dobra, no to teraz może tu. Dobra, mamy blisko plecak, no to po plecak lecimy. Myślałem, że znowu będzie takie fajne uderzenie. Ale nie tym razem. Komiks. O.
Chciałbym wiedzieć, kto stworzył ten komiks o mnie. Dzieciak ma talent.
No. Misterio. Ha. Fajnie. Dzień dobry.
Felicia niedługo osiągnie cel, a ja wciąż mam do przeszukania wielki obszar. Muszę go zawęzić.
O, i chyba nawet wiem, gdzie ona będzie.
Każda informacja jest cenna. Kogo okradła, gdzie ten ktoś mieszka.
Czekaj, gdzie były te drzwi? O.
Boom! Tutaj mieszka chyba Lonesome Pinky.
Bingo. Pinki, Pinki i mózg.
Okraść piosenkarza country? Ma dziewczyna fantazję.
<laughs> Taka bajka kiedyś była.
Jestem coraz bliżej, jeszcze jedna lokacja.
Chyba na Pulsie dwa albo coś w tym stylu.
Dobra, jeszcze inna lokacja, tak? Okej.
dziesięć trzydzieści.
Mam nadzieję, że tu będzie coś fajnego, co?
Pojazd opancerzony atakowany przez zamaskowanych sprawców. Funkcjonariusze potrzebni w Godsaker.
Szkice logo Spidermana.
Odrzucone projekty kostiumów.
No.
Nie były złe, ale biały pająk okazał się strzałem w dziesiątkę.
Biały pająk, tak? <laughs> Fajnie. Fragment hełmu. Co ty nosiłeś hełm?
Ten fragment hełmu Mysterio poddał mi pomysł na ulepszenie soczewek.
Aha. Mysterio.
<laughs> Możesz mnie pozwać, panie akwarium.
No właśnie. Oj, lepiej tak nie mów, bo nas pozwie ty. Chociaż on chyba również jest za kratkami, co nie? Z tego, co mi się wydaje. No, fajne. Bar bez nazwy. Dobra, no i kolejny plecak. Mam cię. Przypinka ekipy Spidey. Spidey, tak?
Spidey Squad! Mój wspaniały fanklub! Dzięki nim łatwiej jest mi znosić wymysły Jamesona.
O, no proszę. Też chcę taką ten przypinkę. Okej, przedostatnia chyba wieża. A nie, czekajcie, jaka przedostatnia? Źle mówię. Jeszcze trzy wieże. Harlem, całkowity zasięg, okej. Dobra, mamy plecak. No to, co tym razem? Wizytówka prawników.
A tak, niewidomy dał mi wizytówkę na wypadek, gdyby Spider-Man potrzebował prawnika.
Niewidomy?
Ale zaraz, jeśli nie widzi, to skąd wiedział, że jestem Spider-Manem?
No właśnie. To jest podejrzane, ej. Czekajcie, z tyłu coś piszę. Aha, to są te. To jest alfabet dla tych, dla niewidomych, nie? Współczuję, słuchajcie, takim ludziom, którzy nie widzą, bo na pewno jest im ciężko. Dobra, kolejny plecak. Spider sygnał.
Spider Sygnał! <laughs> Super pomysł, ale wszystkie mocne źródła światła wydzielały za dużo ciepła. Może kiedyś.
Czyli jak Batman, tak? Jak Batman sygnał. Bat sygnał, o. No dobra. A nie, to źle mówiłem. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jeszcze. Dobra.
Dobra, to jest chyba ostatnia znajdźka, nie? Tej całej Black Cat. Sprawdźmy, gdzie tym razem.
Jeszcze jedna lokacja i powinienem mieć dość danych, żeby znaleźć Black Cat.
A, jeszcze jedna, okej, dobra.
Szacuję, że nakradła już rzeczy za jakieś czterdzieści dziewięć milionów. Jeśli ją schwytam, nim dobije do pięćdziesięciu, może z tym skończy.
Pyk.
O rany! To galeria, w której trzymają nefrytowego tygrysa. Jest wart co najmniej milion. Muszę szybko użyć algorytmu i znaleźć Felicię.
Dobra, ale to zrobimy kiedy indziej.
Znalazłem jej kryjówkę. Muszę tam dotrzeć, zanim zwieje z miasta.
No, czyli mamy wszystkie yy, te zagadki rozwiązane, tak? dwa na trzy, ok. I tu mamy zdjęcie, a nie, czekajcie, tutaj też mamy zdjęcie i plecak. Czy to nie jest przypadkiem wieża Avengersów? Chyba tak. No. Chyba, chyba, chyba tak. Ale nie jestem pewien. Ja cię, jak wysoko, nie. Czekajcie. Tak, to wieża Avengersów. Super. Dobra, gdzie ty jesteś? A tu. Fiolka piasku.
Nadal nie mam pewności, czy otwierając to uwolniłbym Sandmana. Wolę się nie przekonywać.
No, lepiej się nie przekonywać, tak. Dokładnie. Okej, i jeszcze jakaś fotka, nie? Nas czeka tutaj. Mhm. Chętnie zrobię fotkę. Oto. Pyk.
Wieżowiec Avengers jest czaderski, ale gdzie są sami Avengersi? Pewnie siedzą na zachodnim wybrzeżu i surfują czy coś.
No, pewnie tak. Czyli tutaj ich nie ma? No w sumie jak, jak Spider-Man tutaj musi sam tutaj wszystko robić, no to na pewno ich nie ma. Bo by nam tutaj pomogli, nie?
Już wiem, dlaczego Jonah mi tyle płacił.
Co tym razem? Magnes, okej.
Jameson dał mi to, gdy odchodził z Bugla. Myślałem, że nikt nie będzie słuchał jego audycji.
A to proszę.
Widać, jak się przeliczyłem.
No. Dobra. Pięknie, mamy całkowity zasięg. I... Dobra, z tej odległości musiałem zrobić. Bo inaczej byśmy tam nie dolecieli. Dobra, no i... Kolejny plecak. Stary aparat.
Hej, mój pierwszy aparat! Kupiłem go na pchlim targu.
O.
Ha, totalny analog.
Ciekawe za ile. Dobra, to teraz lecimy sobie tutaj.
Ulotka zapaśnicza.
Pokonałem tego wrestlera wkrótce po zyskaniu mocy. Nigdy wcześniej nie miałem tyle kasy. W sumie to nigdy później też.
sto tysięcy, sto dol-, sto dolarów, tak? E, czekaj, czekaj, czekaj. Można dać? Chętnie bym dał tutaj. A chyba nie można dać, nie?
Zrobione.
Dobra, i jeszcze tu.
Potrzebuję forsy na prawników.
Dobra, i wszystkie, słuchajcie, wieże mamy zrobione.
Uwaga, funkcjonariusze. Mamy dziesięć dziesięć, handel narkotykami. Najbliższy funkcjonariusz do Robinson.
No, nie były jakieś takie trudne te wieże. Dobra, jakaś nagroda nam wpadnie? Oczywiście, że nie. A nie, czekajcie, tu jesteśmy bliżej. O.
I już. Wszystkie wieże systemu ostrzegania są sprawne.
O.
Niezła robota, co?
Czekaj.
Całkiem nie.
Muszę mieć co robić podczas obserwacji.